Rafał Zaorski jest tematem dzisiejszego naszego komentary. Moi drodzy, nikt tego nie robi na naszej bańce finansowej, spekulacyjnej, traderskiej, więc ja to będę robił. Podsyłajcie mi wszystkie materiały, które, albo oznaczajcie mnie w materiałach, które zobaczycie, czy to filmy, TikToki, Twittery i będziemy sobie to wszystko komentować. Dzięki, Marek, za pomysł. Jedziemy z pierwszym naszym materiałem, czyli Rafałem Zaorskim, bo tutaj się coś dobrego odwaliło, czyli wyciągnięcie pieniędzy z puli płynności na BigSB, na jego projekcie i jest to bardzo ciekawe do obserwacji, ale najpierw ta historia, ponieważ ja znam Rafała od 2019 roku, czy tam 2018 roku, kiedy nagrywaliśmy jakieś wywiady, tam się poznaliśmy, kiedyś nagraliśmy bardzo długi wywiad, chyba kilkugodzinny i podzielony był na takie godzinne gadanie. Rafał jest zajebistym gościem do rozmowy, dyskusji i tak dalej, i tak dalej. I pamiętam ten jeden moment, kiedy mieliśmy razem wspólnie biuro w Intraco, ja jako Veto i Trading Jam Session, jako fundacja Trading Jam Session. I pamiętam ten moment, w którym on przyszedł do tego naszego biura wspólnego z puszką coli, cały blady jak ściana, naprawdę to była aż, no, blady był, z sińce pod oczami, zniszczony i zaczął liczyć z typem fotele. Ile foteli i ile telewizorów było w tym biurze, do tego, żeby no, prawdopodobnie upłynnić ten towar, żeby odzyskać kapitał z tego towaru, żeby oddać pieniądze albo na przykład, nie wiem, dołożyć do nie wiem, zabezpieczenia tych shortów i tak dalej, tej straty, nie? Uzupełnienia tej straty. Ponieważ to było wszystko po kilka dni po tym, jak był ten flash crash na ropie, nie wiem, czy pamiętacie, w roku 2020, ale był taki moment, że cena ropy na kontraktach spadła poniżej zera, no, do cen minusowych, to było jakiś what the fuck is going on? I pamiętam, że to było coś, no jak to jest możliwe, nie? Że dopłacają pieniądze do tej ropy, weźcie tą ropę, tylko zabierzcie to, bo nie mamy gdzie tego składować. Coś takiego, była jakaś taka dyskusja. To był moment, jakiś to był flash crash i po prostu ludzi wyrzuciło wszystkie te longi, które były od bardzo niskich kwot. Po prostu każdy się spodziewał, no dobra, jesteśmy na samym zerze, no to no, wiesz, blisko zera, więc chyba tylko do góra, only up. A to się okazało, że właśnie wszystkie jeszcze zrektowało i pamiętam właśnie, że Rafał wtedy w tym uczestniczył, że po prostu wyrzuciło go z pozycji, nie? I zrektowanego na wiele, wiele pieniędzy, dużo pieniędzy. No i pamiętam, że wtedy to zrobił, chyba pożyczał pieniądze, odkuł się przez następne lata. Przecież pamiętacie, że Rafał wtedy królował. Mamy short na Lunie i te wszystkie tematy shortowania tych różnych Ponzi tematów. Mieliśmy jakieś sukcesy na innych trade'ach. Pamiętam, że był dobry Zoom, odpalone były te Zoomy z sukcesami, bardzo dużo fajnych rzeczy. No i te wszystkie tematy z MPM, tematy z shilowaniem różnych spółek. Był potem temat jakiejś spółki gamingowej, spółka z konserwami, potem to wszystko było ok, potem był ten punkt, w którym poszedł do kanału sportowego na wywiad. No i od tamtego momentu sądzę, że jest ogromny, wiesz, regres, spadek tego poziomu i po prostu mega dużo nieudanych trade'ów.
No bo mieliśmy shortowanie Nvidii, kiedy Nvidia rosła na podstawie wyników finansowych i rewolucji sztucznej inteligencji. Potem mieliśmy przecież shortowanie Bitcoina pod zgaszenie tych wzrostów po ETF-ach, więc była próba walki z tym. Potem jeszcze shortowanie Louis Vuitton i dóbr luksusowych, bo to też miało być przegrzane. Czyli za każdym razem, kiedy galopował jakiś koń, to on stał na drodze i ej, koniu, stój, przegrzany jesteś, wracaj, hej, gram przeciwko tobie. No i sądzę, że potem się pojawił właśnie epicki flip, ponieważ sądzę, że się zrektował na wielu różnych tematach i potrzebował cash flowu, nie wiadomo co z tą hipoteką, czy nie straci mieszkania. Sądzę, że to się wydarzyło i nie wiem co dalej, nie wiem co dalej z tym epickim flipem i z oddawaniem pieniędzy ludziom, ale po prostu jest teraz tak tego dużo i nagle budzimy się w kwietniu 2024 i co się okazuje, że mamy wyciągnięcie puli płynności BigSB z Uniswapa. Wyciągnięto 3 miliony BigSB, czyli około 3 milionów dolarów i 2 miliony USDC, czyli łącznie 5 baniek. 5 baniek wyciągnięte teoretycznie, bo musiał oczywiście to upłynnić, ale przed momentem wyciągnięcia tej puli płynności mamy tutaj podbijanie ceny aż do 1 dolara, więc no nie wiem, ile z tych 3 milionów wyciągnął, ile wyciągnął wtedy tych tutaj dolarków, nie mam pojęcia, jak to wyglądało, chyba też zamknęli jedną pulę płynności, zostawili tylko do USDC. No i tak to wygląda. I od kilku dni oczywiście są transfery do Krakena, ponieważ Rafał próbuje od 15 kwietnia zaczyna shortować Bitcoina i mamy kilka tutaj wzmianek różnych trade'ów, bo jeszcze było kakao. Wiem, że kakao zostało już zamknięte na minus 200 tysiącach dolarów. Shorta razem 5 milionów pozycji po dźwigni 1 do 10, BTC też dołożone, czyli już 16-17 kwietnia były jedna i druga pozycja, zarówno Bitcoin i kakao. Kakao zrobiło w kakao i wyszedł z tej pozycji jako ochrona kapitału, ponieważ podejrzewam, że właśnie dużo miał już tutaj wygenerowanej straty, zostało to na tym. Jeśli chodzi o Bitcoina, no to widziałem, że zaczynał shortować też i dokładać od 16 do 17, tylko to, co chciałem wam pokazać, to to, że 17 kwietnia o 18:50 napisał, że będzie dokładał shorty, czerwone dokładam S Bitcoin short, zielone tu czekam na możliwą panikę na Bitcoinie, a jak nie będzie paniki, to i tak sobie potrzymam S-kę gdzieś tutaj na 37 tysiącach i on czekał na flash crash. Mówił, że uwaga na możliwy flash crash, pod to wystawiłem zamknięcie shortów i to wszystko było 16 kwietnia. I od 17 kwietnia, kiedy pisał o tym dokładaniu shortów, że będzie sobie trzymał S-kę, no to od 17 kwietnia cały dzień mamy wzrostowy.
I no, wydaje mi się, że albo ta pozycja została zamknięta, albo dokłada, albo został właśnie już zrektowany. O 19:22 18 kwietnia, czyli dzień wczoraj, kiedy ja to nagrywam, zrobił taki post Bitcoin Prepare Short, czyli albo tamten short zamknął jeden nieudany i teraz będzie otwierał następny, ponieważ 20 godzin temu o 16:04 18 kwietnia wysyła pół miliona dolarów na Krakena, więc prawdopodobnie będzie shortował jeszcze raz. Pytanie, czy postawił tego shorta wczoraj, około właśnie godziny 18, kiedy myślał, że już dalej coś się będzie działo, ponieważ od godziny 4:50 19 kwietnia, kiedy to nagrywam, to jest właśnie dzisiaj, mamy bardzo mocny short squeeze i wyciągnięcie wszystkich tych shortów i no, zrektowanie tych wszystkich shortujących przez rynek. No i pytanie, czy go zrektowało, czy go nie zrektowało, czy dojechał do tej stacji właśnie Liquidation Station. <laughs> To jest pociąg Tomek, który dojeżdża do stacji likwidacji. Mam nadzieję, że oczywiście nic się złego mu nie stało, ponieważ nie życzę nikomu źle. Jest to świetnie obserwować to z boku. Ludzie, którzy mają Big Short Bet, w sensie tokeny, chyba się na to zgodzili, brali udział w tym głosowaniu na tej platformie, ale może być też tak, że Rafał posiada bardzo dużą ilość tych BigSB, więc może siła głosu jest większa, więc przegłosował sobie resztę, żeby wyciągnąć pulę płynności. Ja nie wiem, jak to tam dalej się skończy. Tak jak mówię, najlepiej to jest obserwować z boku, nie powtarzać tego w domu na swoich pieniądzach, ponieważ kiedy shortujesz czymś, co jest gdzieś tam kogoś i wyciągnięte, to jest, wiecie, czyjeś pieniądze, to już nie ma tej emocjonalnej więzi z tymi pieniędzmi ciężko zarobionymi. Dlatego właśnie trading jest mega, mega ciężką rzeczą i ciekawy jestem, co się dalej wydarzy. Dawajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tej sprawie, czy się to skończy bardzo źle, czy się to skończy dobrze, co sądzicie o wyciągnięciu pieniędzy z puli płynności, no i co dalej i czy się powinno shortować takiego konia, jakim jest Bitcoin, kiedy jest dzień halvingu. Wszystkiego dobrego, pozdro i dawajcie znać w komentarzach, albo oznaczajcie mnie, albo wysyłajcie mi na priv wszystkie materiały, które tutaj powinienem sobie skomentować. Będzie tego dużo.